Cześć, cześć, Nasem. Ty, tu nawet gość jest jak Ronaldinho wygląda, ty. Można go kupić. Ty, to jest prawdziwy Ronaldinho, koncesję chyba wykupili od niego. Mają z nim współpracę. A widzisz, kupiłbym sobie go. Ile tych 1000 ma?
Jeszcze nie grałeś w grę, żebyś kupował.
Ronaldinho, stary. 1000 to jest 40 coś złotych.
42, no. Ale ty się uspokój, mammon. Najpierw trzeba zagrać.
Kupiłem Ronaldinho. Lubię go bardzo, dlatego, wiesz, to wziąłem.
Jak, ty kupiłeś?
Ronaldinho, no. Ja to bardzo go lubię, wiesz? Moje palety.
Ty ani razu jeszcze nie zagrałeś w grę i wydałeś 40 zł na kupno Ronaldinho.
No.
Dobra, ty jesteś
Jestem po prostu bardzo lubiłem zawsze Brazylijczyków, wiesz? Ja zawsze lubiłem Brazylię. My dzieciaka.
Dobra, a w których latach Brazylia wygrała Mistrzostwa Świata?
A to nie wiem, gdzieś tak, to już nie pamiętam, no nie, stary, jaki mieli ten, ale bo pamiętam, jakie składy były tam. Leonardo grał, Carlos, Roberto Carlos, człowieku, Dunga, Dida, tam miałeś tych, Robinho, Roberto Carlos, tam w chuj ich było, człowieku. Taffarel na bramce stał. Ja to pamiętam w chuj dawno temu, stary, no nie? To nie tak, że wiesz, że muszę wszystkie daty pamiętać, ale ja tych wszystkich pamiętam, stary. Oni byli, powiem ci tak, kiedyś ze swojego czasu był taki okres w piłce nożnej, że każdy zespół musiał mieć Brazylijczyka w swoim składzie. Oni się przebijali o nich, prawie się zabijali o nich, czego, żeby ich mieć w swoim składzie.
O, Czacha dobrze pisze na czacie. 500 osób, włączaj wszystkie światła, bo nie szkoda prądu. Rel.
<laughs> Ale jacy oni są kurwa złośliwi, co?
Jak? No dobrze napisał, włączaj światła, bo nie szkoda prądu.
Ale wiesz, że nie ten.
Miło napisał Czacha.
Ale wiesz, że jest problem, że nie ma push to talka w tej grze.
Ej, dał mi na bramkarza. Ja
No i twoim prawem się nie daje.
Mamo. <laughs> Nie no, musisz wycelować odpowiednio. Ziomek powiedział do mnie i kurwa podałem.
Ty, tu nie ma autów, może odbić od tego i ja mogę dostać.
No tak, od ściany, tak, i obiegówkę można zrobić.
No?
Masz to, mammon!
To goście mają, mamy gola, mamy gola.
Masz to!
Ale kurwa szmaciarz z tego gościa.
Oj.
No nie podał, zrobił ten.
Dwa gola.
Mam piłkę.
Mammon, kurwa, do ciebie tyłem podałem. Mammon!
Krzycz, żebym ci podał. Wtedy, wiesz? To bym ci dorzucił.
A.
Mamy gola.
<laughs> Ja Ronaldinho, co to był za gol?
Jaki? Wolałem wejść do bramki, żeby był na pewno gol. Mamy bramkę znowu. Mamy bramkę kolejną.
No tak, mamy.
Ja pierdolę.
Chciałem bronić, ale już chuj. Co ty odpierdolasz, kurwa?
Mój podał piłkę im. Rozumiesz, że mój podał piłkę do tyłu tak głupio?
No nie wiem, nic nie mogę zrobić, stary. Mój podał do tyłu piłkę gościom. Więc próbowałem ją od razu wykopać, rozumiesz? Trochę to jest dziwne, że kopiesz w nieskończoność tą piłkę, no nie? Ty, a dlaczego oni mają piłkę, jak my gola straciliśmy? Co?
Co się stało?
Mamy do przodu piłkę, ale pięknie to odebrałem. Strzelaj gola, strzelaj gola, strzelaj gola, ziom. Nice! Ale im pięknie odebrałem piłkę. Ktoś zrobił kilkę i do pustej bramki strzelił.
Kurwa, kiwał i strzelił, no i chuj, koniec mecza.
Złota bramka?
Powiem ci, że grałem jak gówno, ale to nieważne.
No ja też, ale to pierwszy mecz, to wiesz jak to jest. Ale gra jest zajebista, ty. <laughs> Gra zajebista, a za 40 zł jeszcze lepszy. Ile ci zapłacił sponsor? Dopiero grę kupiłem za swoje kondony, ty. A ludzie są złośliwi, co? O, znowu się złota trzeba.
A la maison, Clemente, a la maison. Ale, ale, ale.
Ale.
Ale, hola, ole.
Czekaj. To trochę od silnika gry zależy, co gra wykryje.
Co on, kurwa, wykopuje swojego bramkarza, który to łapie? Co to ma być, ty? Każdy może bronić. Jestem. No podaj dzbanie!
No podaj.
Ja już by gol był.
Mammon!
O kur... Myszki. <laughs> Przepraszam, myszki nie schyliłem.
<laughs> Ja Mammon.
Gol.
Mammon! Ja Ronaldinho, obejrzyjmy to jeszcze raz.
Pyk, pyk. No, wrzutkę dostałem. Nawet nie patrzyłem w stronę bramki, tylko pyk. Lekką brameczkę.
Jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam, nikogo nie ma koło ciebie, nikogo koło ciebie nie ma, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
O kur...
Blisko, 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 blisko.
Ale siła strzału jest ograniczona trochę. No podaj.
No niech poda tylko. Mammon, nie masz przeciwnika ze sobą? Ja No znowu nam załadowali w overtime. Ale ziomek ładnie zagrał.
Ale pięknie, no. Ty, to już się trafili lepsi nam. Bo już widzę. Nice. Ale podałem krzyżowe. Pięknie, mamy gola. Jest!
Kurwa, znowu strzelił.
No ładnie, dobrze gra ten gościu. Ten koło mnie, wiesz?
To maksymalnie na środku był jeden ziom.
O kur... Mamy bramkę, mamy bramkę znowu. Nice.
O, no i git, 4-0. Ej, no zero obrony.
Po streamach do piwka, czemu twoja postka nie jeździ na dwóch kółkach?
Coś tu jest nie tak w tym liczeniu.
Dzięki za donate.
Mammon, grasz?
Tak.
No kurwa, stałeś.
No bo jadłem, ha. Ta klietka na boso w ogóle biega.
Oj, mammon, ale żeś to przepuścił.
A jakbym teraz bramkę trafił? Było, ale zajebiste przepuszczenie. No i próbuję strzelać, kur, jak nie ma nawet siły w nogach.
To jest laseczka, jest nasza sama.
No zobacz, zamiast mi podać.
Niestety nie miałem przejrzenia pola, żeby podawać.
Piątka, pyk. Zobacz, jaka piękna piętka. O słupek.
Trzeba było zrobić ten, odbicie nad poprzeczką.
Nie pomyślałem o tym. Chciałem strzelić w krótki róg, wiesz?
No, nie masz przeciwnika obecnie, nie masz przeciwnika. Po prawej twojej jest przeciwnik. Jeden.
Zobacz, jakie piękne. Wal. Pięknie, kurwa, suchar.
Ty, no popatrz, strzeliłem pierwszego gola swojego.
Ładnie. Zobacz, jakie podanko dostałeś piękne ode mnie.
No patrz jakiego, kurwa. No dobra, ale patrz, kurwa, patrz to. No podanie było faktem ładne.
Ale nie mogę skręcić. Właśnie to jest ten problem.
Na pustą, kurwa, mammon.
Ale słuchaj mnie, nie można skręcić, kurwa, się, jak już chcesz kopnąć. Rozumiesz, o co chodzi? Nie można skręcić postaci, nie skręca. Nie wiem, czy to jest Battle Pass, nic mi nie wiadomo. Morda, ja dopiero kupiłem tą grę przed chwilą. <laughs> Ale Ronaldinho za 4 dychy jest. Podobno jest już Battle Pass, ale oni tak mówią, żebym kupił pewnie. Jest! Przepustka kapitańska. Jest! Kupuj mi piszą. Ja mam za free, bo kupiłem wersję Pro. Ty, bez kitu. Ty no, sezonowy żeton premium mam.
Ale też...
Taki niebieski ten masz, no? Mam już. I nagrody tym zielonym, co expa dostajesz, odbierasz. Okej, faktycznie jest coś tam, no. Ale nie mogę sobie odblokować tego, Enter mi nie działa. A działa już, dobra. Dobra, faktycznie, no. Dobra, darmową koszulkę sobie odebrałem. I expem się odbiera już, kumam, o co chodzi. Zazdroszczę ci, że pijesz kolkę troszkę. Kolka zero, ba. A jaki mamy skład? Ja i Suchar i chyba Luki jeszcze będzie, ale nie wiem.
No, ściany bramkarza i dobiegasz se, nie? Ktoś tam trafi gola.
No kur... mógł mi podać do tyłu, bym strzelił pustą.
Ale on nie wiesz, tam jesteś, no.
Jak nie? Naciskałem mu przycisk, żeby podał.
Trochę OP jest ta ściana bramkarza, szczerze, wiesz?
A, próbował mi piętką ładnie podać, kurde.
Shogun, czy twoja drużyna ma jakiś przez to, że jeździsz na wózku? 10 zł.
Nie no, na bank to nie jest Shogun.
Ładnie zlobowałem, ale tam
Walczone.
To nie Shogun napisał.
ciężko było.
Kuba, tak w ogóle co do twojej postaci
Chcesz przestać.
No tak, tylko jest taki problem, że Japson nawet gry nie odpalił, nie?
Ronaldinho, to ty bardzo przypominasz takiego słynnego sportowca Tomasza Hamerlaka.
No to czemu?
Mammon 10 zł.
A ja wiem.
A on biegnij, biegnij, biegnij. Masz dwóch za sobą. Masz jednego za sobą.
Kur...
O kur... No.
Dobra, nie ma jakby to...
Luki, mogłeś krzyczeć, bym ci podał. Ja nie chcę bramki, ale chuj.
To ja pójdę, nie ma problemu. Idź.
Dobra, już dzięki.
Przynajmniej na mnie nie jest. <laughs>
Dobra, ale to kurwa taka szybka akcja była.
O.
Poczekaj, ja muszę to zobaczyć. Że...
A ty czemu znowu 11 godzin Twitcha zamiast na Kicku odpalić?
Cześć, kot piesek trzyma. Nie wiem. Bo tak ja mam, że tego, wiesz, przyzwyczajenie.
Nice. We dwóch jesteście. Sam.
Mammon, jesteś za tobą ziomek.
Biegnij sam, biegnij sam.
Podaj, podaj mu, podaj mu tamtemu.
Ale no nie miałem sprinta, bo był zmarnowany i to jest problem.
A miałeś sprinta.
Ale powinienem sobie wypuścić piłkę wtedy. Masz dwóch po lewej nas z przodu.
Kurwa mać, źle podkręciłem.
O kur... Nie mogłem się już odwrócić, wiesz? Nie mogłem się już odwrócić.
Ty to już kurwa na pusto nie trafiłeś, to już inna sytuacja trochę była.
No drugi raz, ale nie możesz się odwrócić w pewnym momencie, wiesz?
Mammon, masz przeciwnika. Teraz możesz, jak masz sprinta.
Aj, próbowałem, ale no widzisz, oni ale ładnie wyszło.
Ale nie. Ale kurwa, po czemu nasz nie biegł? Mammon, wyjdź z boiska, szkoda piłki.
<laughs> Jak nie prądu, to piłki szkoda. Cwaniaki, co?
No nie wiem, ja wymyśliłem ten tekst teraz.
A, o ty kondomie. O ty kondomie.
<laughs> Ale no, ale to w formie mema, co nie?
Nie, no wiem.
Mammon! Jesteś bez przeciwnika?
O kur... Już miałem czystą pozycję na bramkę.
Nie masz przeciwników, nie masz przeciwników.
Ale pięknie!
Kurwa.
Ale loba ci za...
No. <laughs> No, ale mnie obsrał.
Jak Stevens.
W FIFA się tak robiło, takiego loba lekkiego podcięcie. Pamiętam, że dwa razy się naciskało strzał albo wrzutkę.
Patrz, jak cię obstrał, patrz.
O kur... na bramce.
O kurwa, ty, nie tak, tak.
O kur... lipa. Nie chcę bronić, nie chcę bronić, nie umiem, nie umiem.
Aha. To jest spacja.
<laughs>
Spacja i AD i tyle.
No podaj na lewo, no podaj.
To on mi podał? No ale on nic. Ten gościu spodał mi i stoi AFK. No co to kurwa ma znaczyć?
Trzeci. Dowiedziałem się finalnie.
No kur...
No niestety, poszedł na hama, piłkę stracił. Oj, oni nie mądrzejsi mi to.
<laughs> No.
Ma, oj, mam. Podaj na środek, podaj, podaj, podaj. O kurwa, nie tu. No kurwa, panowie.
No i po co się ruszyłeś? Ładnie ci podał, widzisz?
Tam jesteś, Suchar, biegnij. Masz typa, a nie masz typa.
Ta.
To sam jesteś.
Wal, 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 wal. Pięknie. Myślałem, że nie pobiegniesz, jak ci to podałem. Tak stanąłeś na chwilę. Chyba w szoku byłeś, takie piękne podanko, co?
Ja byłem odwrócony w ogóle, byłem odwrócony. Wypuściłem, wypuściłem.
Będzie go
Co ty kurwa robisz, Ronaldinho Gaucho?
Co zrobiłem? Zajebiście od ściany podałem ziomkowi do przodu i prawie gola strzelił.
No z tym golem to se kurwa nie dopowiadaj tej.
No, zobacz. No z tym golem przekolorowałem trochę, ale wiesz. Zobacz, jak ładnie podałem, pyk.
Ej, to nieprawda SV Juren. Mammon miał pracę przed streamingiem i to nawet dużo, jak opowiadał kiedyś.
No trochę miałem. Ja to nawet i stary chodziłem rano i na tym, w komisie ścierałem szmatką kurosę, żeby były samochody dobre, wiesz, na otwarcie. Pizzę też rozwoziłem oczywiście. Dużo miejsc pracowałem, no. Nie, nie mam już ważnych UDT. Do przodu od razu wyjazd po linii masz. Mówiłem po linii.
Sorry, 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 sorry.
Gdzie jest bramkarz?
No mammon.
O słupek trafiłem.
Mammon, sam biegniesz, sam biegniesz, sam biegniesz, sam, sam, totalnie sam.
Powinienem tym lobem.
Za długo wypuszczałeś.
Wiesz co, to wypuszczenie 10 sekund wcześniej, nie no przesadzam, ale ze 2 sekundy wcześniej nacisnąłem, ono po prostu dopiero zadziałało, jak do piłki dobiegł odpowiednio. Czasem takie jest, że no nie masz na to wpływu.
Bo generalnie to nie ma, żebym ja przyjeżdżał.
No i dlaczego debile nie wprowadzili wolnych w tej grze? Gościu mi wjeżdża ślizgiem w nogi.
Żebym ja przyjeżdżał.
Nie, to samo celuję.
Nie wiem.
Niby możesz, ale nie możesz, ja zauważyłem to. No, nie możesz wycelować, są tylko 3 drogi, gdzie możesz wycelować.
Mini.
Prawo, lewo i prosto, nie możesz pomiędzy.
Ale...
Nie, możesz.
No nie, bo już któryś raz próbuję w dobrym miejscu.
Machać myszką. Możesz, możesz, na samouczku, na skos normalnie jebałem.
Ta, na samouczku to i ja mogłem, a tutaj nie mogę, kumasz.
Ziomek też chciał podać i do tyłu mu poszła piła, ja
Da się, na pewno się da.
No mówię właśnie, że to samo skontroluję to czasami, tak jakby auto coś było
nie wiem.
Może na, no, może.
włączone. Gość mi piłkę może zdjąć, jak wykopuje bez celu, to ty piszesz. A w zasadzie pisałeś.
Mam już piłę. Po prawo wolny.
I wiesz co? Na prawo myszką wziąłem, patrzyłem na gościa, celownik miałem na gościa i tak mi kopnął w lewo. Rozumiesz?
Mammon, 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 mammon.
Zobacz.
Oj.
Weź ktoś klipa zrób, ta gra jest rozpierdolona.
Na skos ci poszło do tyłu, no.
No, a kreskę miałem na skos po lewo do przodu. Weź ktoś klipa zrób. Zrób ktoś klipa, proszę.
Trzech do ciebie biegnie. O kurwa, teraz to już jest ładnie.
I nie wiem, nie gram w to. Stary, w zupełnie inną stronę kopię niż ja pokazuję.
Dobra, ty no ładnie jest. Ale nie musiałeś w ogóle tam robić tego drugiego tego. Genius. A, mamonawczy.
Sorry.
Dobra. Podaj już na środek.
No, nie mogę właśnie, bo gościu mnie z kilometra zabiera tą piłkę. Ja nie wiem, o co chodzi. Oni muszą to pozmieniać, bo to jest...
Kurwa, mogłem mieć E, byłby gol.
To speedruny w Minecrafta.
Jak on ma, a mądra taki gość, słuchaj, a mądra. Siedzisz se z dziewczyną, a mądra siedzisz się z dziewczyną w lokalu. A mądra raz.
Tuta